Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w Mount & Blade Ogniem i mieczem. I w poprzednim odcinku coś tam robiliśmy, tutaj mamy armię. Tutaj chyba zrekrutowanych. Okej, czemu się... Okej, dobra. Kafa jest pod oblężeniem wojsk, którymi dowodzi Skiewskie. Kafa. Kontynuuj. Gdzie jest Kafa? Gdzie jest Kafa? A, nie tu. To jest bar. Gdzie jest Kafa? A tu! Okej, zejdziemy pod kafę. Pod oblężeniem dowodzi Bojer, okej. Kafa tutaj. Ostatnio przegrali. A! W poprzednim odcinku tutaj. Okej. Dobra, nie chcę mi się go gonić. Okej. Kili, tutaj też. Dżubra. Jedziemy tutaj. Ktoś jest pod oblężeniem. Dawaj go. Dawaj. Halu? Halu? Kafa? Odbiór, zrośnie, zgłoś się. Okej. Poddajcie się lub gincie. Okej, mamy przewagę liczebną. I czekamy aż na bitwę. Moi drodzy. Na twojej drodze staje oddział, którym dowodzi wojewoda Nikita Odojewski. Okej. Kurde, no. Dobra, Gdzie? Dobra. Okej. Dobra, idziemy na sam szczyt. Oni są tutaj. 3. Okej. Tak. Trzyma sorki, sorki. I jazda. I poszli wszyscy. Okej. Dobra. Dobra, ty, tu są sami konni chyba. Chyba? Możliwe, możliwe. Ten oddział akurat rozbiliśmy już tutaj.
Dobra. Szybko poszło. Dobra. Więc lecimy tutaj troszeczkę piechoty. Potem pójdziemy w dalsze rozróby. Dobra, tu tam ktoś jest ty w ogóle, no. A tutaj jest ta piechota, no. Okej. Dobra, ty. Okej, jebam go koniem i umarł. Okej. No patrz no. Dobra. Okej, tutaj z tego bierzemy. Nie wiem, czy tam kogoś dupłem, czy nie. Moi drodzy. Wygraliśmy, dziękuję bardzo. Dobra, ludziszka. Teraz podjedziemy. Kurde, tutaj ci mnie niepokoją. Okej. Okej, czekajcie, tutaj coś by jeszcze było. A. Kila było podobne. Kili. Co? Nie. Ale bar jest pod oblężeniem, więc jedziemy do bar. Ale no dlaczego stanąłeś? Mój drogi. Okej. Dobra. Będziemy walczyć do końca. Dobra, no po różnica pół armii może się uda tutaj. Moi drodzy. Gdzie oni są? Oni są gdzieś tam. Mamy jeszcze troszeczkę miejsca. Dobra. Albo atakować. Moi drodzy. Jedziemy. Rozpędź się. Ale proszę pana, no. Halo. Ja jadę tutaj, mało konnicy. Wy wbijacie konnicę. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Dawaj tutaj tego. Przez łeb od razu. Okej. Dobra. Okej. Dobra, to ty. Okej.
O, no patrz, ja go nie miałem. No patrz, o dobra. Dobra. Umarło mu się. Okej, szybko poszło. Ty już? Tak szybko? Myślałem, że pójdzie gorzej w ogóle. Dobra. Oni mają tych fajnych rycerzy w ogóle. Ej. Dobra, zajebałeś go. Dziękuję bardzo. Moi drodzy, tam są jeszcze. Dobra. Lampatę. Okej. Okej. Dobra. Okej, dobra. Sorki, że nic nie mówię też tutaj. Ale skupiam się na grze. I trzech typa, no prawie trzech. No patrz no. No nie bani mi się go niuta tutaj uratować. Dobra. Dobra. No nie udało się niestety. No, ale udało się zranić jakiegoś typa. No trudno, no. Dawaj tego, bo strzelał. Dobra. Oni tu lecą, lecą. Po plecach. Jakoś to nie wyszło wam, no. No kurde, no konie wszędzie, no. Okej, no. No ja muszę pierw tymi pistoletami tutaj ich ujebać. Okej. Jeszcze raz zaatakujemy, albo atakować. Ja mam bardzo, bardzo mało życia, moi drodzy. Więc tutaj jest lipa. Jak teraz umrę, to nie wiem, czy ja trafię do niewoli. Znowu. Któryś raz z rzędu. Ale ciul tam. Po prostu musimy uważać na tych strzelców. I musimy jeździć tak, żeby nas nie dojechali. Znaczy nas nie ustrzelili, no. Dobra.
Okej. Ci debile już uciekają. Sorki. Okej. Dobra, tutaj nowi przyszli. Ja pójdę sobie tutaj. Bo jest mniej dla bezpieczeństwa. Tam mamy kolejnego, ja też lecę jakby co. Dobra, przyjął wsparcie. Nie musisz. Dobra, tamten leci, ten też. Tutaj dwóch pita. Dobra. No, machnij mucho. Okej, dobra. Dobra, tam trzeba im pomóc, ludzie. Więc... Jazda, jazda. Dobra. Okej. O, widzisz to. Tutaj jakiś typ o dwóch stoi. No patrz no. Okej. Ja nie wiem tych typów celność tutaj. Okej. Tutaj jest jakiś. Dobrze. Wygrywamy to. O, widzisz. Kolejny, no. Dobrze nam idzie, ludzie. Tutaj. No i nie. Dobra, przynajmniej tego ciulłem. Okej. Hangar. Dobra, oni już pitli. Myślałem, że już mi dupnie. Ale pobojowisko. Dużo ich tu, moi drodzy. Bardzo dużo, bardzo, bardzo. Jeszcze gdzieś. <clears throat> Moi drodzy. Gdzie lecimy? Chodźcie wszyscy, gromadką. A dlaczego wy pięknie lecicie? Tam coś będzie? Będzie? Czy nie będzie? Moi drodzy, tam jeden konny. Oj, to już mam... O, widzicie, wygrana. Zajebiście. Dobrze, ludzie, na chwilę odejdziemy sobie. I tutaj, bo już to odpuścili? Nie, dalej tutaj się szwędają. A bo już to odpuścili?
Okej. Raczej poszli sobie. Więc ja tutaj już zakończę odcineczek. Ja dziękuję za uwagę. Jeśli film się spodobał, to duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem, tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco z filmami. Komentarz dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.